Przez pewnego japońskiego artystę, który na stałe mieszka w Polsce. Ten projekt już się kończy. Szczegóły już za chwilę w Kwadransie Kultury, a co się zaczyna? Mnóstwo ciekawostek w warszawskiej kulturze w tym tygodniu. Justyna Dżbik, Kwadrans Kultury. Zapraszam. Do dwudziestego grudnia w Galerii Schody czynna jest wystawa malarstwa Danuty Kroliszewskiej Kobiety i motyle.
W swojej twórczości malarskiej postawiłam na poszukiwanie i utrwalanie piękna. Kobiety i tytułowe motyle, które są symbolem uroku, powabu, tajemnicy. I my kobiety takie chcemy, chcemy być, dlatego staram się właśnie malować, wplatać kobiety w bajkowe klimaty, bo jest to właśnie synonim piękna. Wybrałam szczególnie pas-, suche pastele do malowania swoich obrazów, ponieważ pozwalają mi uzyskać tą taką subtelność, delikatność, zwiewność tematu.
W eleganckich białych skarpetkach kończymy już dzisiejszy Kwadrans Kultury z Muzeum Etnograficznego. Kolejne spotkanie z nami oczywiście jutro w T V P Warszawa, a cały czas odsyłam Was z uporem maniaka na Facebooka, facebook kropka com ukośnik kwadrans kultury. Tam ciekawe informacje z warszawskich kin, klubów, galerii, teatrów oraz konkursy. Do zobaczenia, dobrego tygodnia przedświątecznego.